Co za aktor.
To jest gra tego.
W sumie Seba to by się przyda, nie? Ale to nie w, nie w godzinach, nie w minutach, a w miesiącach byśmy liczyli, tak?
No, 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 no. No, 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 super, super. Śmieszny jesteś.
A ja nie jestem śmieszny, szczery jestem.
Śmieszny jesteś.
Nie potrafisz zabić ani jednej osoby przez cały mecz, więc no polecam ci trochę posiedzieć tam.
Ale nie widzę tego meczu w jego historii. On nie miał zera.
Miał.
No, zero nie mogło być.
Miałem. Miałem.
Miał wczoraj.
No jakby było wczoraj, to... A nie, bo na, nie, na, na, przepraszam, na, na Kacpra patrzyłem.
No zero siedemnaście dwanaście jest.
Tam też nie ciekawy.
<laughs> Oka kleczył majstera.
Jak ty miałeś zero siedemnaście, kurwa, człowieku?
Do tego poszedł teraz na strzelnicę.
<laughs>
Nie wiem, wyjdę zaraz.
Nie, daj spokój.
Nie, nie wychodź, dopóki czegoś nam nie strzelisz.
Nie ma co wychodzić.
Spróbuj coś tam trafić najpierw.
Ej, dobra, a dasz mi teraz zagrać z Sejczką, Seba? No wiesz, ta postać chyba nie jest dla ciebie.
Tak graj.
<laughs>
Serio, gdzieś...
Ja myślę, że ta gra nie jest dla ciebie. <laughs>
Ej, tak mu nie mów.
Jak się wychodzi z
Nie, Seba.
Dobra, się tam.
grupy? Jak się wychodzi z grupy?
Seba nie. <laughs> Nie, Seba.
Jak się wychodzi z grupy?
Seba, daj spokój.
Control, trzymaj.
Giga koksem jesteś.
Shift, dociśnij.
No, trzymam kontrol. No, shift.
Napisz, w sensie napisz, zacznij klikać T, Y, mhm, mhm.
<laughs>
Spację dociśnij. D, E, B, I, L, U.
No.
No, no, no.
Jeszcze i jest po drodze, debilu.
<laughs>
Co za kurwa debil. Kogoś mi każe napisać deblu.
Powiedziałem, ty kurwa, nie słuchasz mnie, to ty kurwa zmutowana siedzisz. A tyś...
Jaki kurwa debil.
Seba,